Moto-Archiwum Wojtka Majewskiego, witam. Przypominam, że realizujemy film o rajdzie Polski z okazji stulecia tej wielkiej, najważniejszej w Polsce imprezy. Dzięki temu mamy okazję spotykać się z wieloma znakomitymi osobami. Prezentowaliśmy wywiady z Błażejem Krupą, z Kajetanem Kajetanowiczem. Tym razem nie będzie wywiadu, ale będzie, mam nadzieję, interesujące spotkanie z Leszkiem Kuzajem. Zapraszam na relację z trzeciej eliminacji rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski. To rajd karkonoski, a rozpoczynamy go od spotkania z Leszkiem Kuzajem, który wyjaśnia regulaminowe zawiłości. Subaru i Mitsubishi to były dawniej przede wszystkim samochody w grupie N cztery. Teraz to się zmieniło.
Samochody grupy R cztery mają w tej chwili ustaloną minimalną wagę na poziomie tony trzystu. Do tej pory Lancer posiadał minimalną swoją wagę w grupie N tony trzysta sześćdziesiąt pięć, był znacznie cięższy. Zgodnie z homologacją i z przepisami grupy R cztery przednia belka plus wszystkie wahacze są zastąpione elementami rurkowymi. Daje to różnicę w wadze, jak i również w sztywności samochodu. Tak zwane unibole, sztywne połączenia, wytrzymują kilkaset kilometrów rajdowych. Mamy wydłużony skok zawieszenia obecnie. Pozbyliśmy się wszystkich elementów gumowych, które powodowały bardzo dużą zwłokę w prowadzeniu samochodu. Wszystkie te elementy powodują, że samochód może być o tych kilka kilometrów szybszy w zakręcie, wykorzystując nawet te same amortyzatory czy te same opony. W dalszym ciągu samochód jest o ponad sto kilogramów cięższy od samochodów S dwa tysiące, ale jest to już w tej chwili bardzo duża przepaść w pozytywnym tego słowa znaczeniu do samochodów grupy N. Silnik Mitsubishi jest rewelacyjny, jest to najlepszy silnik obecnie na rynku, turbodoładowany, dostępny. W standardowej wersji, taką jak my posiadamy, z ograniczeniami restryktora, czyli tak zwanego dolotu powietrza do turbiny o średnicy trzydzieści trzy milimetry, uzyskujemy obecnie prawie trzysta trzydzieści koni i ponad siedemset niutonometrów momentu obrotowego. Czyli jest to więcej niż w samochodach W R C z roku dwa tysiące piątego dwa tysiące szóstego. Prędkość maksymalna tego samochodu jest około dwieście dwadzieścia kilometrów na godzinę, to jest bardzo dużo jak na samochód rajdowy. Jak tutaj widzicie, dość spartańsko wykonana modyfikacja w, klapy przedniej. Dopuszczalne są wycięcia wszystkich elementów. Nie wygląda to może najlepiej, ale to jest zrobione zgodnie z homologacją. Jest to samochód wyczynowy, więc nie zwracamy do końca uwagi na wszystkie e, tak estetyczne elementy, zwłaszcza to, co jest przykryte.
Mamy szyby poliwęglanowe, które są oczywiście o wiele lżejsze od standardowych szyb. Wszystkie wzmocnienia w drzwiach i wszystkie elementy metalowe są wycięte. Deska rozdzielcza musi ważyć cztery kilogramy. Wszystko jest zupełnie wyprute, nie ma stacyjki. Tutaj mamy moją cudowną kierownicę ze sterowaniem podtrzymania prędkości obrotowej turbosprężarki. To dodaje. To jest nie tylko ten efekt, który słyszymy, jak samochód bardzo szczela, kiedy ściągniesz nogę z gazu, ale przede wszystkim dodaje dodatkowego doładowania w samochodzie. Posiadam do dyspozycji tylko dwanaście map w swoim displayu. Pierwsza podstawowa to jest graficzny wykres skali obrotów, ciśnienie doładowania. Bardzo szybko jestem w stanie zweryfikować pracę poszczególnych podzespołów w samochodzie, od napięcia przez ciśnienie oleju, ciśnienie paliwa, temperaturę nawet paliwa, prędkość podróżowania, nawet wałki rozrządu, temperaturę wody i tak dalej, i tak dalej, łącznie z temperaturą <laughs> powietrza dolotowego. Uczyłem się tego trochę, <laughs> więc mogę w tej chwili opowiadać. Najistotniejszym elementem diagnozującym silnika i nie tylko to jest cały software naszego inżyniera z Zibi, który on tylko się zna na tym naprawdę. On jest w stanie zmienić mapę, dołożyć trochę koni bądź ich ująć, sprawdzić wszystkie temperatury w poszczególnym zakresie ich pracy i na całym odcinku specjalnym, jak i również na całym rajdzie. W kilka sekund jest w stanie wyłapać błąd gdziekolwiek, czy jakąkolwiek usterkę, która się pojawiła. Również modyfikacje dotyczą oczywiście tyłu samochodu, tylnej klapy. Jak widać, tutaj już nic nie ma. Zastosowane same lekkie elementy od lekkiego krzyżaka do kół, poprzez nawet lekki podnośnik. Obniżając masę, cały czas pracujemy nad poprawieniem balansu samochodów, czyli stosunku wagi samochodu z przedniej osi do tylnej osi, jak i również po przekątnej. Samochód czym bardziej jest neutralny, tym łatwiej go prowadzić i tym szybciej można nim jechać i lepiej nad nim panować.
Relację z rajdu rozpoczynamy od grupy N cztery, a więc tych słabszych Mitsubishi i Subaru. Najpierw oglądamy Mariusza Steca, pilotowanego przez Joannę Madej. On doskonale jeździ na wyścigach górskich. Niestety odcinki specjalne nie leżą mu aż tak bardzo. Trzecie miejsce w N C. Na drugim miejscu załoga Habaj Spętany. Oni bardzo pięknie walczyli z Tomkiem Czopikiem, ale ostatecznie Czopik wygrał z nimi o dwie dziesiąte sekundy. Tomasz Czopik to mistrz Polski z dwa tysiące trzeciego roku, ale pokazał, że potrafi jeździć dalej bardzo szybko.
Karkonoski dość dobrze znam, szczególnie dzisiejszy dzień, natomiast jutrzejsze dwa odcinki są zupełnie nowe, przepiękne, techniczne, trudne.
Załoga Michał i Grzegorz Bębenkowie przyzwyczaili nas do doskonałej jazdy wtedy, kiedy startowali Citroenem, natomiast kiedy przesiedli się do Mitsubishi, ale właściwie wrócili do tego samochodu, ciągle jakby brakuje możliwości równania do najlepszych i tak naprawdę wcale nie wiem dlaczego.
Na wielu odcinkach bardzo szybka, szybka jazda, z, uważam, z małą jakąś ilością błędów, a mimo to nie, nie jesteśmy w stanie dotrzymać tempa.
Leszek Kuzej, pilotowany przez Jakuba Gerbera, to zawodnik, który ma przecież na swoim koncie wiele tytułów mistrza Polski i ciągle powraca do czołówki, ale tym razem niestety jego podstawowym problemem nie była szybkość, ale po prostu zdrowie.
Walczę z alergią. No. Mocno się zmobilizowałem na tą drugą pętlę, ale kosztowało mnie dużo, dużo zdrowia i dużo wysiłku.
A teraz wsiadamy do samochodu z Michałem Sołowowem i Maćkiem Baranem. Proszę zwrócić uwagę, jak w pewnym momencie delikatnie samochód obciera się i traci sekundy. Niestety później okazało się, że tych dwóch sekund do podium brakło. Grzegorz Grzyb najgroźniejszy jest oczywiście na rajdzie rzeszowskim, wtedy często wygrywa, natomiast tu na rajdzie karkonoskim pokazał, że na każdym rajdzie potrafi jechać bardzo szybko i ostatecznie ukończył dzień na trzecim miejscu. Kajetan Kajetanowicz ma ogromnego pecha. To Brian Bouffier, który jeżeli startuje w rajdzie, niestety wygrywa i to doskonały kierowca francuski, który jest już prawie Polakiem, no i z nim naprawdę mistrz Polski nie ma szans wygrać. A Brian Bouffier przyjechał, żeby wygrać, wygrywał odcinek za odcinkiem, zwiększał swoją przewagę i właściwie od początku było wiadome, że nikt nie jest w stanie mu zagrozić i tak się stało. Brian Bouffier wygrał w cuglach. Proszę Państwa, teraz nieco zmienimy klimat w Moto-Archiwum Wojtka Majewskiego. Pamiętam wiele lat temu Bożydar Pająk wybrał się do Maroka, aby śledzić przygotowania Wojtka Bodzionego, który miał ogromne aspiracje, aby powoli przygotowywać się do Dakaru, aby być znanym kierowcą offroadowym. Przypomnijmy ten materiał. Od kilku tygodni śledzimy losy Wojtka Bodzionego. To chłopak, który miał niezwykle ciężki wypadek, przez wiele tygodni walczył o życie, a teraz walczy o to, aby pojechać na Dakar. Jednym z etapów było Maroko.
Dwa miesiące jeżdżenia było, nie? Takiego po pustyni z tatą. Natomiast to jest zupełnie inna klasa jeżdżenia, bo to były ciężkie, duże patrole wyładowane sprzętem, wiesz. To się w ogóle nie pchałeś tym na żadne ekstremalne rzeczy, tylko sobie po grzecznej dróżce jeździłeś. No dzisiaj straciliśmy tylko jedno koło i raz wpadliśmy do rowu, także nie jest źle. Jeden przykop, jedno koło. <laughs>
Partnerem Wojtka Bodzionego jest Piotr Kowal, który jest jednocześnie mechanikiem, nauczycielem jazdy, mentorem, a więc człowiekiem, który pomaga mu we wszystkim i pewnym wzorem jeszcze, a z drugiej strony pamięta, że wobec Wojtka nie może być taryfy ulgowej.
Przede wszystkim ma zacięcie, ma upór. Tutaj na razie nie ma taryfy ulgowej, że ktoś po prostu chce się bawić w, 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 w zabawy. No. Organizatorzy traktują nas jako normalną załogę.
Czy Wojtek rzeczywiście ma szansę wystartować w Dakarze, najlepiej wie jego ojciec i uczestnik tej imprezy Józef Bodziony.
To jest po prostu kwestia charakteru, a nie sprawności, bo, bo sprawność Jakieś tam niedostatki fizyczne ma każdy i każdy jakoś inaczej je uzupełnia. A jest kwestia, powiedzmy, pewnego takiego sposobu myślenia i on jest taki bardzo zdecydowany, konkretny. Robi to, co lubi.
Koniec rajdu, no wygraliśmy i zbieramy się do domu, nie?
I na końcu mała porcja wyścigów. Wiem, że wśród oglądających ten program jest grupa kochających wyścigi, a więc przenosimy się na słynny tor Oschersleben. Pierw cisza, można powiedzieć, przed burzą. Za moment wybuchnie grzmot silników samochodów Porsche. Jest tam trzech Polaków: Robert Lukas, Bartosz Bayerlein i Maciek Stańco.
Jesteśmy na torze Oschersleben koło Magdeburga, druga eliminacja Carrera Cup Germany. No, zrobił się to wyścig międzynarodowy, bo mamy wielu zawodników z różnych krajów. Jesteśmy po pierwszym dniu treningów. Jak na razie nie jest źle. Środek grupy, mam nadzieję, że uda się to utrzymać dzisiaj po czasówce, ponieważ tor Oschersleben charakteryzuje się tym, że jest bardzo wąski, więc jeżeli nie zapniemy się gdzieś na dobrych miejscach po czasówce, będzie bardzo ciężko się przepchnąć do przodu.
Maciek Stańco to zawodnik bardzo doświadczony, ma wiele tytułów mistrza Polski na swoim koncie, ale ciągle szuka swojego miejsca na europejskich torach. Tam pozycję zdobywa również Robert Lukas, młody kierowca, który dzielnie spisywał się na torze w Poznaniu, no i również dobrze na torze w Oschersleben.
Startujemy w Porsche Carrera Cup w ramach serii D T M. Jak widzimy, jest tutaj bardzo dużo samochodów, jak i nasza stawka jest bardzo liczna, czterdzieści Porsche startuje. Dzisiaj odbyła się czasówka, gdzie zajęliśmy dwudzieste drugie miejsce. Jesteśmy z tego bardzo zadowoleni. Było ciężko, ale twierdzę, że jeszcze mamy małe rezerwy i przez cały sezon będziemy pracować.
Kilka godzin po maturze z polskiego Robert Lukas znalazł się na torze w Niemczech, ale niestety nie powiodło się. Tuż po starcie miał kolizję, musiał zjechać do boksu na wymianę koła i najlepszym z Polaków był Maciej Stańco, można powiedzieć tradycyjnie. Dalej na dwudziestym siódmym miejscu Bartosz Bayerlein, a Robert Lukas siłą rzeczy tym razem dość daleko na dwudziestym ósmym miejscu. Od kiedy Seaty Supercopa pojawiły się na polskich torach wyścigowych, tym razem Damian Sawicki, który już od ubiegłego roku walczy w tym pucharze, i nowy młody zawodnik Patryk Pachura, którego także znamy z Polski.
Jesteśmy na drugiej eliminacji w Oschersleben D T M-u. E, Ja startuję w Seat Leon Supercopa, no i zapraszam do oglądania.
Rzadko się zdarza, aby wyścigi niosły tyle emocji, co właśnie Supercopa, co D T M-y, bo przecież Formuła jeden to wyścigi tylko dla nielicznych i często nie dzieje się tam aż tak wiele jak na wyścigach pozornie słabszych klas. A trzeba powiedzieć, że w wyścigach Supercopy Seatów dzieje się bardzo dużo. Dwie tury wyścigów w sobotę i w niedzielę. W tym pierwszym z piątego pola startuje Damian Sawicki i od razu rusza do ataku.
Bardzo silna stawka zawodników w Pucharze Seat Leon Supercopa. Jest tam kilku doskonałych kierowców niemieckich, między innymi Sebastian Asch i Thomas Marshall, ale są zawodnicy ze Szwecji, Brazylii, Danii, Finlandii, no i oczywiście jest Patryk Pachura z Polski. Są też kierowcy z Rosji i Chorwacji, a więc silna stawka. W pierwszym wyścigu Damian Sawicki spisał się doskonale. Na mecie sądził, że zajął trzecie miejsce. Później okazało się, że jeden z zawodników, Martin Kolak, został zdyskwalifikowany i ostatecznie Damian Sawicki był drugi. Nieco gorzej spisał się polski kierowca w wyścigu drugim. Tam ostatecznie zajął miejsce siódme i nie do końca na pewno satysfakcjonujące, ale pokazał, że jest bardzo szybki i bardzo groźny.
Na tym torze jest ciężko odrabiać e, w pozycję, bo jest naprawdę ciężko tu wyprzedzać. No starcie, no powiedzmy bardzo udany start. E, Udało mi się z piątej pozycji od razu się przesunąć na trzecią pozycję. No i tak do końca trzymałem, trzymałem tempo, do, do przodu nie szło w, e, odrabiać strat. Tył też nie przyspieszał, także próbowałem dowieść po prostu to trzecie miejsce, udało się i no oby tak dalej.
Jak wspominam starty Damiana Sawickiego, to oczywiście przypomina mi się, że on później zdecydował się również na starty w rajdach samochodowych. To niezwykle sympatyczny, zdolny kierowca, ale warto tutaj wspomnieć, że przecież Zenka Sawickiego, jego ojca, pamiętamy również ze startów w polskich rajdach, też odnosił sukcesy, a więc jest to taka rajdowa rodzina. Miło powspominać czasem, bo przecież wędrowaliśmy trochę po Europie, wspólne przyglądanie się sukcesom Damiana. Myślę, że to był wspaniały czas. Tyle dziś. Dziękuję. Zapraszam na kolejne spotkanie w Moto-Archiwum Wojtka Majewskiego.